To nie może być tak, że rząd ci obieca, a dług i przedsiębiorca to dowiezie, a dług i przedsiębiorca to sfinansuje. Klasycznym przykładem jest tutaj kwestia płacy minimalnej. Tak dobrze, żeby ona rosła, ale państwo zleca to zadanie, czy realizuje tę obietnicę kosztem kogoś innego. I ten ktoś inny, tak jak ludzie, których spotkaliśmy choćby w Żyrardowie podczas jednej z naszych ostatnich wizyt z Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem, pan, który ma stragan, mówi, od trzydziestu lat go mam. I nie dość, że zabijają mnie cenami ciepła, dodatkowymi składkami, to teraz jeszcze płaca minimalna. Ja nie zatrudniam nikogo, mówi, ja mam po prostu sklep, sam pracuję, utrzymuję rodzinę, ale hurtownik ma dziesięciu pracowników. I on teraz będzie musiał podnieść im pensję. Jak on im podniesie pensję, to podniesie mi ceny. Jak podniesie mi ceny, ja będę musiał podnieść ceny moim klientom. Klienci przestaną kupować, ja stracę pracę, moja rodzina straci bezpieczeństwo i źródło utrzymania. Łatwo się obiecuje, panie Morawiecki, panie Kaczyński, podczas kiedy innych przyprowadza się kontrolą skarbową, organami represji do tego, żeby zapłacili za twoje obietnice.